Żądze pochłoną wszelkie stworzenia.
Chyba że ty zjesz go pierwszy.
To poważne uproszczenie. Musimy usunąć gnębiącą dziewczynę istotę.
Ile z Nikki jednak po tym pozostanie?
Witam już w 38 odcinku gry, w którym będziemy dalej.
Jeśli jej światło żyje, to się zgubi. Rozpływa się we śnie odrzuconym.
Miły sen, ale do czasu.
Prawda.
Dobra.
Siła woli słabnie od jego podszeptów, aż zmieniają się w krzyk, żądając całkowitej kontroli.
W którym pójdziemy za naszym bogiem
Nie znasz mojej małej.
złotym.
Jest silna.
Jak Kamaria.
Jak Nebula.
Jak mój X7200 dezintegrator kwantowy.
Wasza wiara w przyjaciółkę jest aż zaraźliwa. Obawiam się jednak, że pragniecie niemożliwego.
Dobra, nie wiadomo co z Nikki, czy udałoby się nam
Zdaje się, że złoty płoć nas nie ogarnia.
Niemożliwe to nasza specjalność.
uratować ją, czy nie.
Will, mamy tu koniec świata, pamiętasz?
No dobra, to my tu mamy.
Ruchy szybko!
Radujcie się! Przybywacie w sam czas, by ujrzeć cud.
Unifikatorze, ufam, że dopilnujesz, ażeby baczyli.
Z łatwością.
Czyli będzie trzeba to na pewno wyłączyć. No nie za bardzo. To ciekawie wygląda. Całą flotę tutaj to zniszczy na pewno.
Anima! Sforsuj swój ból! Zrób to dla obietnicy!
Potwór!
Mantis! Mantis! Gdzie?
Oskuruję cię!
Groot, zobacz czy...
Peter. Peter! Uratujemy ją!
No dobra, tylko pytanie jak?
Czy mnie słyszysz? Musisz jej pomóc, Peter!
Dobra, chyba się poruszamy.
Prawie jesteś. Skup się na mnie, Peter!
No dobra.
Skup się na moim głosie! Musisz mnie znaleźć! Wciąż możesz ją ocalić! Peter! Jestem tutaj, Peter! Idź za mym głosem! Musisz jej pomóc. Przyjdź do mnie. Przyjdź do mnie! To jedyny sposób. Skup się na moim głosie, Peter. Tu jestem! Odnajdź źródło. Jestem z nią. Jestem z nią, tutaj! Nie jest za późno, Peter.
Dobra, coś tutaj mamy.
Nikki musi ujrzeć prawdę. Ona jest kluczem. Wewnątrz wciąż jest dzieckiem. Jestem. Czuj mą obecność. Znajdź mnie. Jestem we wnętrzu kamienia. Dołącz. Tak, wyczuwam cię. Bądź skupiony na mnie. Musisz jej pomóc, Peter.
No, co się dzieje?
Tato! Tato! Już wstawaj! Nie ma czasu! Trzeba się przygotować, bo mama wraca. Wstawaj, no!
Nikki, co? Co to? Tandetna podróba. Szwy są luźne. Nie do wiary, że nie zauważyłem ostatnio.
A, czyli nie mogę. Dobra, idziemy do Zaniki.
Wreszcie! Pomóż mi. Jak mama wróci, chcę, żeby wszystko było idealnie.
Nikki.
Urodziny! Są dzisiaj. Znów zapomniałeś? Tato? Tato! Tato! Miałeś mi pomóc zaskoczyć mamę.
Posłuchaj mnie, okej? To jest wszystko nieprawda.
Ty żartujesz? No tato! Obiecałeś pomóc zrobić mamie niespodziankę.
Nie, nieprawda.
Tak! Miałeś pomóc holoprojektorem, na torcie nie ma świeczek, do tego nie wiem, gdzie jest nasz prezent dla niej.
No daj spokój, Nikki. Nic nie wydaje ci się w tym dziwnie znajome?
O nie, zamówiłam na cukierniczej planecie.
Dobra, ten moment zawsze był dziwny.
Nie, upiekłam go. Czy możesz zapalić Okej, został jeszcze prezent i projektor.
No dobrze. Nick? A jak ci powiem, że to wszystko nieprawda?
Ech, jasne, że nie. Ostrość nie jest ustawiona czy coś. Możesz go wyregulować?
Tak, dobra. To wciąż super.
Wyszło wspaniale. Byłam pewna, że coś zepsułam.
Skoro mowa o demolce...
Tak, to hala i otaczający ją układ gwiezdny. I chyba dodałam wszystkie księżyce.
To piękne, Nikki.
Brakuje tylko prezentu dla mamy. Jest chyba gdzieś w moim pokoju.
No to dobra. <clears throat> Pójdziemy poszukać tego prezenta. To jest chyba na pewno pokój Nikki. Co tu wygląda jak prezent?
Zostań tu. Zawołam cię w razie czego. Wszystkiego najlepszego, buziaki, Nikki i Peter. Co ja mam zrobić?
Znalazłeś go?
Tak!
Okej, połóż go z pozostałymi. Świetnie, prezent! Połóż go na stole.
Gdzieś tu? Mam tylko opcję, aby upuścić.
A, chyba tu.
Czy to, co tu powiem, ma jakieś znaczenie?
My mamy. Na Nowhere. Pamiętasz tę artystyczną aleję, którą spacerowaliśmy i ten obraz, który tak jej się podobał? Krilara?
To chyba odpowiedź na moje pytanie. Moglibyśmy teraz porozmawiać?
Chyba nie. Jak to wygląda?
Zdaje się, że nieźle wpadłaś w tę obietnicę.
Dzięki, tato. Kocham cię.
O rany.
Peter, otwórz drzwi.
To mama! Ja dopilnuję, żeby wszystko było idealnie. Ty otwórz drzwi.
No dobra, zobaczymy tu mama. To było tu czy tu?
Dobrze cię widzieć, to szaleństwo. Nikki zapętliło, nic do niej nie trafia. Musimy do niej jakoś przemówić.
Peter.
Wiem, wiem, ułóżmy plan.
Nie ma nas.
Okej, kumam, że muszę dużo nadrobić, ale jeśli ma się udać...
Peter! Umarłam, Peter.
Tak, ale... Ale nie całkiem. Tak?
Czyli zobaczył ducha.
Słyszałem głos. Nie, wezwałaś mnie. Widzę cię teraz.
Widzisz tylko ducha. Pewna część mnie jest w kamieniu duszy. Ale to jednak ułuda.
Coś wymyślimy. Może da się jakoś...
Nie! Teraz ona jest najważniejsza. Pomóż jej pojąć, że nie wrócę.
Tylko... Mogłaś mi powiedzieć,
Ale o czym?
że Nikki... Wiesz, ja, ty, te lata temu...
O, Peter.
Ja to policzyłem.
Obietnica to kłamstwo.
Tak, wiem, ale tamto nie. Tak, my na Merkurym. Pamiętam tę noc.
Ja też. Nie jest twoją córką. Ale moją też nie.
Nie pojmuję.
Czyli Nikki nie jest ani jego, ani jej córką.
To dziecko wojny. Na promie powrotnym Rada Kree eksterminowała wszystkich nieczystej krwi.
A Nikki była takim maleństwem. Nie mogłam dać jej zabić.
Nie jestem ojcem.
Nie. Cóż, nie jej ojcem.
Wow. Okej.
Przecież i tak cię potrzebuję. A mi niech da odejść.
Próbowałem, nie słucha.
Ale musi. Te urodziny, prezenty, cokolwiek ją uwiązało do jakiejś nieprawdziwej wersji mnie, czy nas. Rozbij iluzję i niech to zrozumie.
Wiesz przecież, że tego nie ogarniam.
Owszem, tak. Bo musisz.
Czyli po takim czasie się okazuje, że nie jest Nikki córką Petera, ani jej. Pytanie tylko, czyją jest córką?
Wiem.
Gdzie mama? To była ona, prawda?
Ona nie przyjdzie.
Oczywiście, że przyjdzie. To pewnie był Carlos. Mówił tylko, że się spóźni. A to znaczy, że mogę jeszcze nastawić dobrą muzykę.
Zniszcz to kłamstwo.
Zniszcz to kłamstwo.
Bardzo cię proszę, posłuchaj, Nikki.
Pomówmy o tym po urodzinach mamy.
Twoja mama nie przyjdzie. To wszystko nieprawda.
Będzie lada moment. Nie wygłupiaj się!
Nie, mała. Nie będzie.
Przestań próbować to zepsuć!
Nikki, proszę!
Nie! Nie chcę tego słuchać!
Posłuchaj, Nick.
Odejdź ode mnie! Mama lada chwila się tu pojawi. Hej! Co ty wyprawiasz?
Przykro mi, Nick.
Nie! Mogę to naprawić.
Czyli wygląda na to, że powinien wszystko zniszczyć.
Przestań! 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 Wszystko psuć! Mama i tak przyjdzie.
Co tutaj jeszcze mogę zniszczyć?
Ciekawe, jak mnie
Dawaj. Nie ma czasu. Trzeba się przygotować, bo mama wraca. Wstawaj, no!
Dobra, spróbujemy to zrobić.
Nikki, co?
Najpierw wszystko poniszczyć, a potem...
Co to?
Musi przyjść.
Pomóż jej ujrzeć prawdę.
Hej! Co ty wyprawiasz?
Przykro mi, Nick.
Nie! Mogę to naprawić. Przestań! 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 Wszystko psuć! Mama i tak przyjdzie.
Nas. Musi się pojawić trójkąt.
Jest prawda, Nikki! Nic tu nie jest prawdą!
Ty, draniu, nie jesteś moim tatą! Nie jesteś!
Tak, młoda. Wiem.
Zniszczyłeś. Wszystko zniszczyłeś! A mama miała wyjść i... Chcę jedynie ją zobaczyć.
Cokolwiek tutaj wejdzie, to nie mama.
Skąd wiesz?
Ja mnóstwo nie wiem. Jak trzymać jęzor na wodzy, jak nie siedzieć w pace.
No, zobaczymy.
Jak pocieszyć dwunastolatkę, której żale mogą zniszczyć galaktykę. Ale to... Obietnica, Nikki. Umiem poznać przekręt.
Tu nie chodzi o ciebie. Czemu tu jesteś?
Wiem, co musisz teraz czuć. Ogromny ból, złość.
Nie wiesz nic!
Racja. Nie wiem dokładnie. Mówię tylko, że...
Mam to gdzieś, co teraz mówisz. Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego.
Tak. Dobra.
Bez niej nie mogę. I co, że to nieprawda? Wszystko musi być znów tak jak dawniej. Nawet jak mam piec to samo durne ciasto przez całą durną wieczność. Wolę myśleć, że może wróci, niż przyznać, że tak nie będzie. I że to moja wina. A mogłam jej nie przeszkadzać. Mogłam być szybsza.
Przecież wiem, co robisz. Robiłem tak samo. Dręczyłem się, winiąc za całe zdarzenie, zamiast...
To coś innego. A nawet jeżeli...
Wiem, ja... Trudno mi patrzeć, jak cierpisz tak samo. Jest tyle rzeczy, które chciałbym przekazać tamtemu sobie.
A ty byś posłuchał?
Nie. Zapewne nie.
Może to ona.
No, tym razem ktoś tu wchodzi chyba. Zaufaj Nikki, ja tylko możesz przejść.
Okej. Wiem, że to nie ona. Dopóki w to nie uwierzę. Więc trzeba tylko wierzyć.
Nikki, nie.
Uwierz ze mną.
Rozbij iluzję i niech to zrozumie.
Wiesz przecież, że tego nie ogarniam.
Owszem tak. Bo musisz.
Wiem.
Gdzie mama? To była ona, prawda?
Ona nie przyjdzie.
Oczywiście, że przyjdzie. To pewnie był Carlos. Mówił tylko, że się spóźni. A to znaczy, że mogę jeszcze nastawić dobrą muzykę.
Zniszcz to kłamstwo.
Przemów do niej.
Bardzo cię proszę, posłuchaj, Nikki.
Pomówmy o tym po urodzinach mamy.
Twoja mama nie przyjdzie. To wszystko nieprawda.
Będzie lada moment. Nie wygłupiaj się!
Nie, mała. Nie będzie.
Przestań próbować to zepsuć!
Nikki, proszę!
Nie! Nie chcę tego słuchać!
<clears throat> Czyli będzie trzeba to wszystko poniszczyć.
Wszystko zależy od ciebie, Peter.
Hej! Co ty wyprawiasz?
Przykro mi, Nick.
Nie! Dobrze, nie szkodzi. Przestań! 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 Wszystko psuć! Musi przyjść.
To nie jest prawda, Nikki! Nic tu nie jest prawdą!
Ty, draniu, nie jesteś moim tatą! Nie jesteś...
Tak, młoda. Wiem.
Zniszczyłeś. Wszystko zniszczyłeś! A mama miała wyjść i... Chcę jedynie ją zobaczyć.
Cokolwiek tutaj wejdzie, To nie mama.
Skąd wiesz?
Ja mnóstwo nie wiem. Jak trzymać jęzor na wodzy, jak nie siedzieć w pace. Jak pocieszyć dwunastolatkę, której żale mogą zniszczyć galaktykę. Ale to... Obietnica Nikki... Umiem poznać przekręt.
Tu nie chodzi o ciebie.
Racja. Nie będę udawał, że wiem, co teraz czujesz.
Mam to gdzieś, jak ty się czułeś. To jest pustka. Ale też ciężar. Ciągle ją widzę, ale kiedy tylko się skupię, ja...
No, chyba się uda zniszczyć tę obietnicę,
Czy to zawsze będzie już tak?
Nie wiem. Każdy ma inaczej.
którą tę głupotę obiecywali.
Ale twoja mama była wyjątkowa. Kochała cię. I to bardzo.
Ona chce wierzyć w to, że jej matka jeszcze żyje.
Bez niej nie mogę. I co, że to nieprawda? Wszystko musi być znów tak jak dawniej. Nawet jak mam piec to samo durne ciasto przez całą durną wieczność. Wolę myśleć, że może wróci, niż przyznać, że tak nie będzie. I że to moja wina. A mogłam jej nie przeszkadzać. Mogłam być szybsza. I byłoby inaczej. I nadal by tu była.
To nie przez ciebie odeszła, Nick. Nie obarczaj się tym.
Dlaczego? Przecież to prawda. Gdybym tylko...
To nie jest prawda. Nie ty to stworzyłaś. Nie ty wypuściłaś. Nie przez ciebie mama była tam, gdzie była. Można tu sporo szastać winą, ale akurat ty nie zawiniłaś.
Może to ona.
Puk, puk, puk!
Ja nic nie słyszę.
Poważnie?
Ale co?
To pukanie. Nie słyszysz? Ktoś na pewno jest za tymi drzwiami.
Albo i coś.
A, czyli trzeba udać, że się nic nie słyszy. No.
Więc powiedzmy, że to straszne coś za drzwiami. To nie mama.
Powiedzmy.
Ja nadal nie wiem, jak ktoś w ogóle...
Czy ja mam rozwalać ciasta cały dzień?
Rozwalanie rzeczy dobrze oczyszcza. Ale można inaczej.
Co ty robisz?
To z ziemi. Mama mnie uczyła. Chodzi o zapalenie ognia. Ku pamięci. Oddanie czci. Znaczy, to nie żadne czary mary. Nikogo nie ożywisz, ale wiesz, to jest taki gest. Drobnostka w obliczu strasznych, złych rzeczy. Czasem tyle zostaje.
A ja wciąż wracam do tej windy. Jak się tak złościła.
Nie aż tak bardzo. Prędzej się martwiła z miłości. Hej, co by nie było, jestem tu. Okej.
Dziękuję. Ale jest coś, co muszę zrobić sama.
No, chyba się udało przekonać ją.
Dla wszystkich.
Nie dziecię! Musisz wrócić!
Trzymaj się z dala!
No, chyba się zmieniła Nikki. No, ciekawe co ten robi. A, wchłania to wszystko w siebie.
Słoń w świetle cieniu!
Ej, dziwak!
O, szmak. Nie ma jak przejść. Musimy, inaczej Warlock będzie trup. Skupmy się na fanklubie Rakera.
No dobra, ale to będzie już w następnym odcinku, więc żegnam was i zapraszam do kolejnego odcinka. Możecie subskrybować mój kanał, dawać łapki w górę. To więc cześć!